Jesteśmy we Fromborku i to jest doskonała okazja, żeby opowiedzieć, bo już za chwilkę ogłaszamy przetargi, już za chwilkę ruszy wyjątkowa inwestycja, na którą bardzo długo czekaliśmy. Budowa Europejskiego Centrum Copernicus tu we Fromborku w dwóch lokalizacjach. Inwestycja blisko 100 milionów złotych. Bardzo czekamy, cieszymy się, że będziemy mogli pokazać jeszcze większy i bardziej uznany sposób Frombork, Warmię i to wszystko, co było związane z Mikołajem Kopernikiem.
Czuję się szczęśliwa. Zwiększamy powierzchnię wystawienniczą, unowocześniamy wszystkie wystawy, ale również większość naszych wystaw będzie poświęcona Mikołajowi Kopernikowi, w czasach, w których żył, naszej Warmii, no i oczywiście czasom nowożytnym. Jedna część to remont budynków znajdujących się na wzgórzu katedralnym, dawny Pałac Biskupi, Dom Kustosza, Kanonia Najświętszej Marii Panny i Baszta Kustodii. A drugim takim zadaniem to będzie wybudowanie nowego budynku w Krzyżewie, niedaleko Fromborka. Tam będzie przepiękna, nowoczesna biblioteka z czytelnią starodruków, nowoczesne biura, gabinety pracowników merytorycznych. I to będzie właściwie chyba początek czegoś, co będziemy mogli modułowo tworzyć w następnych latach, w następnych perspektywach finansowych.